Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w czwartym odcinku dodatku Hacjenda. Dzisiaj kontynuujemy zabawę z browarami Hacjendy i dzisiaj będziemy produkować atole oraz piwo. Wybudujmy sobie nowy browar i zobaczmy, co jest potrzebne, aby wyprodukować atole. Żeby tą produkcję rozpocząć, potrzebujemy kukurydzę i trzcinę cukrową. Oba produkty mam już na wyspie, więc tak naprawdę mogę rozpocząć warzenie i powinnam widzieć, jak te towary za chwilkę zostaną dostarczone i ta produkcja atole ruszy. Jedyne, czego nie mogę być pewna, to to, czy trzciny cukrowej i kukurydzy mam wystarczająco dużo. Widzimy? Trzciny cukrowej mam pełen magazyn, więc być może to wystarczy. Jeśli nie, to oczywiście produkcję zwiększę. Kukurydzy, zobaczcie, mam duży wzrost. Więc wychodzi na to, że te dwa budynki browaru, jakie postawiłam, powinny mieć wystarczająco dużo obu towarów. Widzimy, że produkcja atoli w obu browarach właśnie ruszyła. No to teraz poczekajmy, aż zaspokoi się potrzeba w atole. To jest coś, co jest potrzebne jedynie obrera i tutaj widzimy, że ta potrzeba się zaspokaja. W międzyczasie pokażę Wam jeszcze jeden nowy moduł. Jest to ostatni nowy moduł, a mianowicie składzik. Zwiększa całkowitą pojemność magazynu o 50 ton. Zobaczmy. Teraz mam tutaj 1875, taki mam limit. Jak wybuduję składzik, to zobaczmy, że mam teraz 1925. Czyli rzeczywiście ten limit się zwiększa. Jest to, można powiedzieć, taki magazyn naziemny, ale znowu, aby on działał, musi się znajdować w zasięgu hacjendy. W przeciwnym wypadku nic się nie zmieni. Więc możecie używać składzików do tego, aby zwiększać pojemność waszych magazynów. To się czasem może przydać, tym bardziej, że te magazyny, które się ustawia tutaj na wodzie, one są zdecydowanie większe niż ten składzik, więc warto o tym pamiętać. W międzyczasie widzimy, że potrzeba w atole została zaspokojona w pełni. Jeśli chodzi o piwo, No to zobaczcie, że na razie ta potrzeba jest jeszcze zablokowana, bo ja mam za mało obrera na tej wyspie. Podniosę ilość obrera i wtedy zajmiemy się produkcją piwa. Dobrze, za chwilę będę miała 600 obrera na wyspie, ale widzimy, że w międzyczasie odblokowała się potrzeba w ring. Ring to jest standardowy budynek, no i oczywiście musicie go wybudować tak, aby mieszkańcy mieli do niego dostęp. Ja sobie te składziki usunę, bo jak nie potrzebuję tutaj. Ja wam tylko pokazać, jak one działają. I wybuduję ring w tym miejscu, tak aby każdy z mieszkańców miał do niego dostęp. Widzimy, potrzeba w ring jest już w pełni zaspokojona. No i teraz możemy się zabrać za produkcję piwa. Żeby wyprodukować piwo, potrzebujemy oczywiście browar hacjendy. I ten browar musi być ustawiony na produkcję piwa. Więc wybieramy i rozpocznij warzenie. Kukurydzę posiadam już na mojej wyspie, ale nie posiadam zboża. No i trzeba będzie to zboże wyprodukować. Zobaczmy. Czas przetwarzania jest również 1 minuta, więc takie browary ustawione na piwo postawię sobie 2. I teraz postawię gospodarstwo, które wyprodukuje zboże. Widzimy? Produkcja zboża ruszyła. Poczekajmy, aż dowiozą wszystkie towary, które ulepszają to gospodarstwo i zobaczymy, jaki będzie wtedy czas produkcji. Widzimy, czas przetwarzania jest 15 sekund. Tak naprawdę jedynie ziemniaki miały krótszy czas, bo miały 7 sekund. Tutaj przyprawy miały też 15 i zboże ma też 15. Więc widzimy, że produkcja piwa ruszyła. Czas przetwarzania jest minutę. No i powinniśmy widzieć, jak za chwilkę to piwo będzie dostępne i potrzeba zacznie się zaspokajać. Jedyne, co muszę monitorować, to kukurydzę. Na chwilę obecną mam jej naprawdę bardzo dużo, więc nie muszę się o nią martwić. Ale no, muszę pamiętać, że wiele budynków z niej korzysta i za jakiś czas może się to zmienić. Kolejna rzecz, jaką muszę monitorować, to jest ilość wyprodukowanego nawozu. Bo póki tego nawozu mam naprawdę bardzo dużo, no to wszystkie gospodarstwa z niego korzystają. Ale jeśli by mi tego nawozu zabrakło, no to za chwilę mogłoby się okazać, że wszystkie gospodarstwa, jakie mam ulepszone tym nawozem, nie dostaną tego nawozu, no i wydajność tych gospodarstw mi spadnie. Wobec tego będę produkowała mniej upraw, które są mi potrzebne w dalszych łańcuchach produkcyjnych. I zobaczcie, ile miejsca zajęło mi to wszystko. Jak dużo miejsca mi zostało. Więc tak naprawdę ja mam sporo możliwości, co z tym miejscem zrobić. Powinno Wam to troszeczkę pomóc, aby ogarnąć sprawy w nowym świecie. Przy czym możecie budować domki mieszkalne, jeśli Wam się podobają. Możecie zrezygnować z kwater i tylko skupić się na produkcji tutaj. Tak naprawdę wszystko zależy od Was. I to tyle, jeśli chodzi o podstawowe informacje o Hacjendzie i moduły, jakie ten dodatek wprowadził. Tak naprawdę reszta zależy już tylko i wyłącznie od Was i od tego, w jaki sposób będziecie tego dodatku używać. Na dzisiaj to już będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, to zostawiajcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. A tak życzę Wam już miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!